Dzień dobry, witam Państwa. W minionym tygodniu likwidowaliśmy 27 zdarzeń, jeden pożar i 26 miejscowych zagrożeń. Jeżeli chodzi o pożary, pożar trawy, miejscowość Piaski. Tak jak wcześniej powiedziałem, 26 miejscowych zagrożeń, z czego 15 polegało na usunięciu gniazda os, szerszeni, można powiedzieć z całego terenu naszego powiatu. Kolejne zdarzenia, 5 w transporcie drogowym, dwie kolizje samochodu osobowego, miejscowość Pietrzykowo oraz droga krajowa nr 20. Dwa zdarzenia na zderzeniu dwóch samochodów osobowych na trasie Szczecinek-Barwice oraz droga krajowa nr 11 przy miejscowości Dobrogoszcz. Jedno zdarzenie samochodu osobowego z dostawczym, trasa między Szczecinkiem a Wierzchowem, droga krajowa nr 11. Kolejne zdarzenie, usunięcie konaru blokującego przejazd, miejscowość Łubowo. Pomoc zespołowi ratownictwa medycznego. Otrzymaliśmy zgłoszenie z pogotowia, aby ze względu na długi czas dojazdu karetki wysłać swoje zastępy do miejscowości Juchowo, udzielić osobie poszkodowanej pomocy. Tak też uczyniliśmy do czasu przybycia karetki, prowadziliśmy działania medyczne. Kolejne zdarzenie, otwarcie mieszkania oraz udzielenie pomocy przedmedycznej do czasu przybycia karetki, Szczecinek, ulica Chełmińska. Pomoc policji i zespołowi ratownictwa medycznego w otwarciu mieszkania, Szczecinek, ulica Polna. Transport osoby w ramach Narodowego Programu Szczepimy się, miejscowość Krosino. Ostatnie zdarzenie, otrzymaliśmy informację, że w Szczecinku na ulicy Armii Krajowej spod płyt betonowych słychać miauczenie kota. Tak też dyżurny zadysponował zastęp z PSP, gdzie za pomocą sprzętu hydraulicznego udało się podnieść tą płytę i uwolnić kota oraz przekazać właścicielowi. Cały zdrowy kot został przekazany. Oprócz tych zdarzeń 7 alarmów fałszywych. Też jeździmy na obozy harcerskie, kontrolujemy. Na dzień dzisiejszy mieliśmy 10 obozów, z czego 2 już zakończyły się. Także mamy 8 aktywnych obozów. Jest 542 uczestników obozów. Na tych obozach kontrolujemy drogi dojazdowe, czy są oznakowane, czy jest w ogóle możliwość dojazdu, czy są oznaczone drogi ewakuacyjne. Sprawdzamy sprzęt, podręczny sprzęt gaśniczy, czy jest dobrze wyposażone obozowisko. Prowadzimy prelekcje, pogadanki, zapoznajemy uczestników z możliwością, jak prawidłowo używać sprzęt gaśniczy. Przestrzegamy, jakie idzie zagrożenie ze strony zabezpieczenia pożarowego.
Wiadomo, obozy harcerskie są najczęściej stacjonują nad akwenami wodnymi. Tak też ostrzegamy, tłumaczymy, jak korzystać z akwenów wodnych, żeby nie doszło do tragedii, a żeby wszyscy cali i zdrowi wrócili z tych obozowisk i mamy nadzieję, tak też będzie, czego życzę miłego wypoczynku i bezpiecznego powrotu do domu. Dziękuję bardzo.